Dzień dobry, witamy Państwa bardzo serdecznie. W studiu Rady Ziemi Wieluńskiej gościmy dzisiaj prezesa Spółdzielni Dostawców Mleka w Wieluniu, pana Stefana Bartelę. Witam pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezesie, Agencja Rynku Rolnego już wstępnie ogłosiła, że rolników ubiegających się o rezerwową kwotę mleczną jest więcej niż tej kwoty. Sporo więcej. Wstępnie mówi się, że ten wskaźnik redukcji będzie na poziomie 0,7, ale chyba za wcześnie o tym jeszcze mówić.
No do dnia dzisiejszego nasi dostawcy nie mają pełnej informacji, jak w końcu będzie wyglądał ten rok kwotowy 2010-2011. Wiemy, że rzeczywiście Agencja Rynku Rolnego, pracownicy Ministerstwa Rolnictwa przygotowują się do opracowania wskaźnika i podają właściwie taki wskaźnik 0,7. Ogólnie w naszym tutaj rejonie działania rolnicy jak gdyby mniej są zainteresowani ubieganiem się o dodatkową kwotę mleczną, bo w roku ubiegłym ubiegało się o tą kwotę ponad 400 dostawców. Natomiast w roku bieżącym jest 395 dostawców. To jest o 93 osoby mniej niż w roku ubiegłym. I w roku ubiegłym wszyscy dostawcy chcieli razem otrzymać 2,5 miliona kilogramów mleka z rezerwy, natomiast w tym roku 2 miliony. W sumie dotrzymało 271 dostawców na ogólną sumę 1 206 000 kilogramów. Sumując to wszystko, co właściwie powiedziałem, można wyciągnąć wniosek, że w zasadzie już została ustabilizowana produkcja mleka w naszym rejonie i jest zresztą podobnie w całej Polsce, czyli ci dostawcy, którzy postawili na produkcję mleka, już wiedzą, ile mają stanowisk i ile te krowy mogą wyprodukować, a nowych dostawców po prostu nie można się spodziewać, dlatego że produkcja mleka jest po pierwsze bardzo trudną, a po drugie no, wymaga ogromnych środków.
Dokładnie, żeby po prostu ją rozpocząć, trzeba dużo zainwestować na starcie, a tego wiadomo, polscy rolnicy nie mają tych środków zbyt dużo. Jeśli chodzi o skup mleka, bo w tym roku ten skup troszkę się różni od poprzednich lat, ze względu też na te anomalie pogodowe, zmiany różnego typu. Jak to wyglądało w Spółdzielni Dostawców Mleka w Wieluniu?
To znaczy rok 2010 pod względem pogody rzeczywiście był anormalny, ale nie ma to takiego zdecydowanego przełożenia na ilość skupowanego mleka. W naszym tutaj rejonie Jest lekka dynamika, bo jeżeli porównujemy okres do okresu, to jest to prawie że 2% i z tego jesteśmy bardzo zadowoleni, że nie jest gorzej niż w roku ubiegłym, jak chociaż przecież pamiętamy, że rolnicy mieli kłopoty z zebraniem pierwszego pokosu siana, potem deszcze różnie wpływały na wegetację kukurydzy, także mogło to w zdecydowany sposób się przełożyć na produkcję mleka. Jak widzimy, już są to gospodarstwa specjalistyczne, także gospodarstwa, które robią zapas paszy w latach dobrych na okres następny i niektórzy rolnicy do miesiąca lipca po prostu korzystali z pasz, które zgromadzili w roku 2009 i właśnie ta ich zapobiegliwość wpływa w sposób bezpośredni na to, że te bieżące pasze po prostu nie decydują o skupie mleka. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało w następnym okresie, dlatego że po pierwsze te pasze na pewno są innej jakości, no a po drugie zboża, jak wiemy, na rynku mają cenę stosunkowo wysoką. Nie można powiedzieć, że to są jakieś tam rekordowe ceny, ale ceny są wysokie i to się przekłada w sposób bezpośredni na pasze specjalistyczne, bez których produkcja mleka w gospodarstwie po prostu nie może się odbywać.
Panie prezesie, ja w Wieluńskim Agroekspresie podawałem dane Głównego Urzędu Statystycznego, który ocenił, że średnie ceny skupu mleka są już wyższe o 20% do tych ubiegłorocznych i muszę przyznać, że otrzymałem telefon od jednego z producentów mleka, że kłamiemy, bo on otrzymuje na przykład 40 groszy, a my podawaliśmy, że średnia cena mleka w Polsce to jest złotówka za kilogram. Muszę przyznać rację, bo tutaj jest pewne niezrozumienie. Gdy podajemy tego typu informacje, to mówimy o tym, że to jest średnia cena, a taką średnią cenę oczywiście nabijają ci najlepsi rolnicy, największe gospodarstwa, które posiadają różnego typu certyfikaty i mogą negocjować cenę z mleczarniami. Ci słabsi, podobnie zresztą jest z cenami pszenicy. No 800 zł mało który producent otrzyma, bo nie spełnia tych wymogów jakościowych i te ceny są średnio o wiele niższe. Ta najniższa cena uzyskiwana przez producentów mleka w Spółdzielni Dostawców Mleka w Wieluniu, ile wynosi, panie?
To znaczy,
Może wyjaśnimy.
pierwsza sprawa to nie ma w Spółdzielni Dostawców Mleka cen negocjowanych. Rada Nadzorcza wspólnie z zarządem ustala ceny dla wszystkich dostawców. Oczywiście na tą cenę składa się wiele elementów. Cena podstawowa, cena dopłata członkowska, dopłata za schładzanie, za certyfikat i tak dalej, i tak dalej. I oczywiście średnia cena W spółdzielni dostawców mleka różnie się kształtuje w różnych miesiącach, bo rok 2010 pod względem ekonomicznym nie jest najgorszy, a można powiedzieć, że jest dobry i dlatego też tym zyskiem, który wypracowujemy, na bieżąco się dzielimy i były miesiące, kiedy była premia 2 grosze, były miesiące, kiedy była premia 4 grosze, były miesiące, kiedy premia była 4 grosze, 6 groszy. Teraz oczywiście w ostatnim miesiącu było 4 grosze. No i mogę powiedzieć, że w miesiącu październiku, za miesiąc październik też będzie następne 4 grosze. I tak, jeżeli chodzi o średnią cenę w mleczarni, to oczywiście za miesiąc wrzesień ona wyniosła ponad 97 groszy. Średnia od początku roku jest 95,5 grosza. Natomiast dostawcy, którzy dostarczają największą ilość mleka, no w niektórych miesiącach dostali złoty 18, złoty 15, złoty 14, ale są też dostawcy, którzy dostarczają rzeczywiście tego mleka bardzo mało, czyli nie łapią się na progi. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, dostarczają poprzez wozaków. To są koszty związane z funkcjonowaniem wozaka, z funkcjonowaniem punktu skupu, stacji schładzania. No i oczywiście ta cena jest, no myślę, że 40 groszy to jest lekka przesada, ale jest to w granicach między 65 a 75 groszy. Dopowiadając tutaj do tego wszystkiego, należy stwierdzić, że no niestety nastąpiło już zdecydowane zmniejszenie dostawców. Przypomnę, że spółdzielnia funkcjonuje 20 lat. Za kilka dni właśnie będzie to dwudziestolecie bardzo spokojnie obchodzone, nie bez żadnych fanfar w spółdzielni dostawców mleka. I wtedy było prawie że 10 tysięcy dostawców. Dzisiaj mamy 1201 dostawców. I to na przestrzeni właśnie tych 12 miesięcy została liczba zmniejszona o 79 osób. I do przypadków należy, że są to więksi dostawcy, a głównie oczywiście kończą produkcję dostawcy, którzy mają dwie krowy, 5 krów, prawda? I ci oczywiście mają tą cenę na pewno niższą. Ale wydaje mi się, że podstawową przyczyną likwidacji mleka w tych małych gospodarstwach nie jest już do końca cena, tylko po prostu, że brakuje sił, brakuje tej wiedzy przy produkcji tego mleka, a tak jak mówiłem już dzisiaj w spotkaniu z Państwem, że produkcja mleka wymaga właśnie bardzo dużo pracy, dyspozycyjności, no i wiedzy.
Dokładnie. Panie prezesie, tak już kończąc, przede wszystkim gratuluję panu, ale także wszystkim dostawcom mleka spółdzielni. Właśnie tych 20 lat funkcjonowania na rynku i przede wszystkim tych nagród, które uzyskały produkty, między innymi serek mój ulubiony na Polagrze Food, nagrody i przede wszystkim największą chyba nagrodą to jest to, że konsumenci kupują te produkty. No myślę, że to spożycie, chociaż w ogóle w Polsce jest zbyt małe, będzie rosło. Ale jeszcze moje takie pytanie na koniec, bo już mamy wiadomo już, że odwierty, jeśli chodzi o Złoczew, będzie robić kopalnia Bełchatów. No tam też są dostawcy mleka, no i te gospodarstwa będą zlikwidowane.
Jest to problem bardzo poważny dla tych naszych dostawców. Współczuję wszystkim naszym dostawcom. Jest to także i problem dla nas zarządzających tą spółdzielnią. Według naszego obliczenia, szacunku, na dzień dzisiejszy w strefie bezpośredniego zagrożenia są gospodarstwa, które razem miesięcznie dostarczają ponad 200 tysięcy litrów mleka. To mówimy o strefie bezpośredniego zagrożenia. Przecież jeszcze będzie lej depresyjny, który też będzie oddziaływał na cały powiat wieluński i powiat sieradzki. Także jak będzie wyglądała mapa za 25 lat, naprawdę trudno mi jest przewidywać, ale myślę, że po prostu uda się wyegzekwować od po prostu kierownictwa kopalni, no żeby po prostu ten wpływ tej kopalni był jak najmniejszy dla producentów, nie tylko mleka, ale dla wszystkich rolników, którzy przecież będą musieli funkcjonować. Innego wyjścia prawdopodobnie nie będzie, bo rolnikiem po prostu się jest.
Dokładnie, a mówił to prezes Spółdzielni Dostawców Mleka, pan Stefan Bartela, nasz gość dzisiejszy, przypomnę, spółdzielni z 20-letnią tradycją. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję Państwu za to, żeście mnie słyszeli. Dziękuję, do usłyszenia.